Cześć, witam serdecznie w weekendowym vlogu. Ja jeszcze taka nie do końca ogarnięta, suchary nieodgniecione, dosychają, a właśnie postanowiliśmy wybrać się do Vera Napoli w Katowicach coś zjeść, a później na małą wycieczkę. Chodź, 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 chodź. Jaka ty jesteś piękna. Bardzo proszę nagrać tę piękną krówkę. Chodź do mnie, słoneczko, chodź. Dam ci coś. Chodź tutaj. Jaka ta jesteś puszysta. Jezu, mogę cię pogłaskać. O, jaka ty jesteś fajna. Mam koleżankę. Boże, zawsze chciałam mieć taką krowę. Boże, jaka ty jesteś cudowna. Chcesz jeszcze? Trzymaj. Jaka dobra krówka. Jakie ty masz rogi. Daj się pogłaskać. Cześć, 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 słoneczko. Boże, jaka fajna. Masz tutaj jeszcze, tak? Jakie słodkie, wielkie Boże, cudna.
Alpaka.
Niestety alpaka jest tam.
Cudne noski.
Alpaka ma w nosie.
Idziemy dalej.
Teraz idziemy?
Boże. Jeszcze jedna jest.
Idzie następna.
Chodź, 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 chodź tutaj, chodź. Dam ci coś. Chodź ładnie. Chodź, chodź. Chodź, krówka. Chodź ładnie. Mam coś dla ciebie. Chodź ładnie. Patrz, kogut do mnie idzie. Chodź, krówka. Chodź. Jezu, jakie one mają grzywki. Jak ja bym chciała mieć taką czuprynę. Chodź. Dobra krówka. Boże, jaka ja jestem fajna. Masz. O Jezus Maria. Pokaż się ciotce Agnieszce. Jaka jestem fajna. Dasz się pogłaskać? Jesteś tam? Chodź. Jaki mamy nosek piękny. Chodź, mogę pogłaskać? Mogę pogłaskać, jakie ty masz futerko. Jakie futerko ma krówka. Jaka ja jestem głodna.
Jakie to cudowne. Jaka jestem piękna. Trzymaj. Proszę. Adrian, bierzemy je ze sobą. Będę je trzymać w piwnicy. Albo nie wiem. Na parkingu przed domem. Tak. Takie krówki dwie kochane. Takie jesteście kochane. Boże, jakie jęzorki. Masz, trzymaj. O Jezu, spadło z buci. I ty masz. I następne. Boże, jaka to piękna. Chodź tu, krówka. Ty jeszcze nie dostałaś, tak? Ona już nie chce. Już za dużo się dzieje. Już za dużo. A jakie są tu jeszcze w ogóle? Ciekawe, czy tam jest, to jest byk, czy też krowa? Ten czarny. Jakie ma wielkie rogi.
Nie wiem.
Chodź, krówka, chodź następna. Cip, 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 cip.
Do lwa, kurwa, do lwa.
Jak się... Chodź, krówka. Chodź. No, dawaj tutaj też to. O, bo ją odganiają. No chodź. Patrz. Ty taka czarna jesteś. Coś było, nie? Że czarna krowa w środku wolno Oliwier.
Co tam jest, macie? O, jaki ładny, widzisz?
Jakie?
To jest byk.
Serio?
No?
Cześć. Tak, o, faktycznie taki mały wielki.
Ten chleb?
O, tu jest jeszcze
A zobaczcie, jaki kogucik.
Mogę cię pogłaskać, tak? Chcesz się pogłaskać?
A ja mogę?
Dobry. Dzień dobry. Jaki ty masz wielki łeb.
A ja... A mogę zobaczyć, tata, to?
O.
A, wszystkie tam poszły.
Tak.
Mam kumpla.
Tak. O, konik tam jest, nie.
No ale taki widać, że taki potężny. Na sam koniec dnia przyjechaliśmy jeszcze do browaru Tenczynek. Kupimy takie świeżusie piwko. Zobaczymy, co tutaj dają.
Jedną.
Przyjechałam do Rossmanna i zobaczcie, co jest w promocji. Akurat potrzebuję kupić, bo planuję dla Was film na Instagram taki szybki o polecanych przeze mnie kosmetykach w różowych opakowaniach, więc biorę. Ale totalnie uwielbiam te glinki do mycia ciała i zobaczcie, one są tanie jak barszcz, a teraz no nic, tylko brać. No to, moje drogie, będziemy robić unboxing razem z memniaczkiem. Nie wiem, czy widzicie ją tu w kadrze, w każdym razie memiś sobie tu wypoczywa. Dostałam prezent, Adrian zrobił mi dzień szopa, więc dobierzmy się do tego cuda.
Normalnie aż po prostu. Nawet nie wiecie, jak ja dzisiaj jechałam szybko z pracy, żeby tylko dojechać, żeby tylko otworzyć. On tu stoi i się patrzy i czeka, mówi, sam jestem ciekawy. Patrzajcie, patrzajcie. Więc dostałam Mercedesa wśród suszarek, czyli Dysona. To nie jest takie ten, to jest wszystko professional. Jej. To jest etui chyba na cały ten zestaw. O kurde, ale elegancja. Ej. Jaj, to jest magnetyczne. O kurde, powiem wam, no. Czuć tę jakość. No, czuć. Chyba częściej powinnam robić te przerwy od tabletek antykoncepcyjnych, bo wystarczy, że powiem safety first i patrzcie, jakie prezenty dostaję. <laughs> Dobra, przejdźmy do tego, co najciekawsze, czyli jak w ogóle ta suszarka wygląda. To jest suszarka, która ma mieć jakieś tam technologie nowoczesne, takie jak są w samolotach, w ich skrzydłach, czy silnikach, czy gdzie tam. Więc słuchajcie, no już mi nikt nie powie, że ja się na włosach nie znam, czy używam dziadostwa, czy cokolwiek. Kurde, no. Powiedzcie mi, kto ma w domu suszarkę z napędem tym samolotowym. O Jezu, jakie cudo normalnie. Dobra, żebym tu nie potargała. Okej, mamy to. Dobra. Gdzie są końcówki? Jest to, po co była mi potrzebna nowa suszarka. Jezu, jakie to jest cudowne, magnetyczne. Nic nie jest wkręcane, cudownie. Co tu jeszcze mamy? To nie wiem, co to jest. Będę czytać zaraz instrukcję.
I jeszcze tu mam jakieś dodatkowe głowice. Zaraz się będę z tym wszystkim zapoznawać. A, to takie, wiecie, tak jak miałam proste włosy, to sobie suszyłam takimi, takimi. Dobra, to słuchajcie, ja myślę, że się z tym zapoznam i wracam do Was. Będziemy suszyć włosy, zobaczymy, jak będą wyglądać moje włosy po Dysonie. Kurde, masakra, będę dzisiaj z nim spać. Dobra, moje drogie, więc ja już mam włosy mokre, mam tutaj suszarę ze sobą, zaraz jeszcze się ogarnę, gdzie mam dyfuzor i co, suszymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jestem. Wprawdzie jeszcze włoski są lekko wilgotne, więc jeszcze czekam, aż odrobinkę doschną i wtedy będę odgniatać sucharki. Ale uważam, że wygląda to naprawdę spoko i używanie tej suszarki z dyfuzorem no z całą pewnością jest bardziej wygodne niż zabawa przy pomocy sitka, także z przyjemnością będę testować dalej. I jeszcze pokażę Wam włosy, jak się z boku prezentują. Jestem ciekawa, jak będzie dalej. Wróciłam od ginekologa i mam plan działania. Będę zakładać spiralę, więc teraz czekam na okres, bo lekarz powiedział, że jeżeli chodzi o spiralę, dobrze się zakłada właśnie wtedy, kiedy jest okres bądź tuż po okresie. I będę mieć robione znieczulenie. Nie będzie to taki zabieg jak zazwyczaj, że bez znieczulenia, bo słyszałam, że jest to bardzo bolesne. Lekarz od razu też być może Z uwagi na tą moją dyspareunię od razu mi zaproponował, że jest możliwość, żeby był anestezjolog i żeby to w ogóle zrobić w takim nie narkozie, ale takim naprawdę mocnym znieczuleniu, że troszkę jakby zasnę, odpłynę, coś w ten deseń. Natomiast nie będzie to jakaś duża ingerencja w organizm. Po zabiegu pół godziny poleżę sobie tam u nich w ośrodku, żeby dojść do siebie, żeby zmetabolizować całkowicie te barbiturany i dopiero potem będę mogła wyjść, ale ogólnie będę mogła prowadzić samochód i ogólnie wiecie, wszystko, wszystko. No, więc jestem sama podekscytowana i przyznam, że się nie mogę doczekać. Zdecydowałam się jednak na spiralę hormonalną. Było bardzo dużo też dobrych opinii na temat spirali miedzianych, także dziękuję Wam bardzo, że się dzieliłyście ze mną opiniami. Natomiast przeważyła jedna tak naprawdę pierdołowata rzecz. Pani doktor Ordon właśnie, do której chodzę na medycynę estetyczną, ona właśnie zwróciła uwagę, że przy spiralach miedzianych nie wszystkie zabiegi ujędrniające na przykład na okolice brzucha będę mogła mieć wykonywane. A wiecie, jeżeli chcę mieć spiralę, bo tą, którą będę miała Jaydess, to będzie na 5 lat. Gdybym myślała o miedzianej, też na pewno byłoby to kilka lat. No nie wiem, czy nie będę sobie chciała zrobić w tym czasie jakiegoś zabiegu na brzuch z użyciem przykładowo jakichś fal radiowych. I jednak z tego względu, że wiecie, no ja lubię tego typu zabiegi, to nie chciałabym, żeby mnie spirala ograniczała, dlatego podjęłam decyzję, że jednak decyduję się na tą hormonalną. A jak widać, Mimiś bardzo polubił Karchera do mycia podłogi. Szkoda tylko, że jeszcze nie obsługuje tego sprzętu, no ale ogólnie matka zaklepane moje tutaj, o tak, roleczki. Dziewczynki, dziś jest ze mną Klaudia.
Witam wszystkich.
Klaudię mogłyście już poznać właśnie w filmie z zabiegu Ilchi paprykowego. No i ponieważ Klaudia tak pięknie tam się wypowiada o perfumach, widziałam, że Wy byłyście również zainteresowane, żeby tutaj Klaudia coś więcej opowiedziała. No to się dzisiaj spotkałyśmy i nagrałyśmy mega długi, ponadgodzinny film na temat właśnie perfum, więc to będziecie mieć. Natomiast jak widzicie, jesteśmy już po nagraniach, jest głośno, bo nagrywałyśmy tak długo, że aż zostałyśmy wyproszone z restauracji, ale będziecie miały naprawdę dużą taką kobyłę, jeżeli chodzi o film, właśnie o perfumach. Jak było?
Tak, generalnie no myślę, że był to bardzo ciekawy taki wstęp. Jeżeli kogoś zapachy niszowe interesują albo zapachy ogólnie, chciałby dowiedzieć się czegoś więcej o nich, to zachęcam i do obejrzenia filmu, który wkrótce się pojawi, No i też zapraszam na spotkanie, którego organizatorką będę. Będzie to prawdopodobnie pierwsze spotkanie w Katowicach właśnie miłośników zapachów niszowych. Więcej informacji myślę, że znajdziecie na moim Instagramie. Możecie do mnie pisać bezpośrednio. Także myślę, że będzie to taki ciekawy event. Też od razu mówię, że nie trzeba być jakimś wielkim znawcą. Osoby początkujące są bardzo mile widziane. Myślę, że można wtedy poznać wiele z tych zapachów. Nie trzeba właśnie kręcić się po wielu perfumeriach, tylko w jednym miejscu, w miłej atmosferze, wśród ludzi o podobnych zainteresowaniach można coś dla siebie wybrać. Także zapraszam na spotkanko. Więcej informacji na moim Instagramie.
Ja Wam podlinkuję pod filmem, będziecie miały linka do Instagrama Klaudii, także koniecznie sprawdźcie. Nie sugerujcie się tym, co tutaj jest, bo to były moje propozycje i to jest nic w porównaniu z tym, co zobaczycie na filmie, co przygotowała pani Klaudia. Moja głowa to po prostu paruje. Odkryłam dzisiaj totalnie nowy wszechświat, więc oczekujcie tego filmu, bo będzie ciekawy.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Do zobaczenia! I jedziemy z Tosią do weterynarza na badanie. Wydaje mi się, że jest poprawa, jeżeli chodzi o jej zachowanie. Zaraz się wszystkiego dowiemy. I ta mina. Wiem, co się będzie działo. Matka, czemu mnie tu wzięłaś? Wróciliśmy. Radość jest. Okazało się, że Tosia ma coraz lepsze wyniki. Wciąż ma anemię, ale już naprawdę coraz, coraz lepiej. Więc wciąż musimy jej dawać leki, ale tylko przez 2 tygodnie będzie brała tą dawkę, co brała do tej pory, potem już coraz mniej. Także kotek nam wychodzi na prostą. No teraz jej właśnie ściągnęłam opatrunek, który miała po pobraniu krwi, no i myje się. Tosia, pokaż no się tu wszystkim. Cik, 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 cik. No pokaż, jakim jesteś pięknym kocim pyszczaczkiem. Dobrze, nie przeszkadzajmy jej. W zeszłotygodniowym weekendowym vlogu pokazywałam Wam, że przyszły do mnie kosmetyki Biolaven i ja powolutku już zaczęłam je testować i przyszło mi do głowy, że koniecznie muszę Wam na coś zwrócić uwagę, bo te dwa gagatki sądzę, że są bardzo podobnie wyglądające i bardzo łatwo będzie się pomylić, jak je stosować, a nieodpowiednie zastosowanie wersji tonikowej może powodować pewne przykre dolegliwości, więc chciałam tutaj Wam zwrócić uwagę na to, że w tej serii Biolaven są dwa kosmetyki w formie sprayu atomizera i oba są zarówno do skóry głowy, jak i do włosów. Jeżeli chodzi o wersję tą odżywkę, To to jest kosmetyk, który można sobie nakładać zarówno na włosy celem ich wzmocnienia, bo ona ma dodatek aminokwasów, jak i na skórę głowy celem pielęgnacji pod kątem właśnie wzmacniania cebulek włosowych, żeby włosy nie wypadały ze względu na te aminokwasy i także ma działać między innymi nawilżająco, pielęgnująco na skórę głowy. Więc to odżywka mgiełka do włosów i skóry głowy to jest kosmetyk, który nakładamy i na długość, i na skórę głowy po umyciu. Natomiast troszeczkę inaczej jest z tym kosmetykiem i to jest tonik do włosów i skóry głowy. No a wiadomo, zarówno kosmetyk nazwany odżywką do skóry głowy, jak i tonikiem do skóry głowy, no może się wydawać, że to jest coś, co ma mieć działanie takie pielęgnujące, jakiegoś tam, nie wiem, na porost skóry głowy. Nie. To akurat ten drugi kosmetyk, czyli tonik do włosów i skóry głowy, to jest kosmetyk oparty o ocet. I tu bym chciała zwrócić Waszą uwagę, to nawet jest tutaj opisane w sposobie zastosowania, że stosujemy go albo po myciu głowy i wtedy na długość włosów, tak jak płukankę octową, celem wygładzenia tych włosów, domknięcia łuski włosa, ale jeżeli chcemy to zastosować jako na skórę głowy, to nie po to, że chcemy działać jakoś pielęgnacyjnie, tylko złuszczająco. Więc to używamy sobie w formie peelingu do skóry głowy przed myciem. No i uważam, że to jest coś, co łatwo byłoby zrobić sobie pomyłkę, że ktoś na przykład myśli sobie, że to jest tak tonik jak ta odżywka, że to sobie można jako wcierkę zastosować po myciu. No a ze względu na to, że tutaj mamy ocet i to działa jako peeling do skóry głowy, no to jeżeli to sobie zostawimy na skórze głowy i nie daj Boże jeszcze wyjdziemy gdzieś na słońce, no obawiam się, że mogłoby dojść do jakiegoś tam podrażnienia w przypadku zwłaszcza wrażliwych skór głowy. Także miejcie to na uwadze, że kosmetyki wyglądają bardzo podobnie, ich nazwa również jest dość zbliżona, ale jeżeli chodzi o ich działanie na skórę głowy, to jest ono zgoła inne. Jeżeli chodzi o długość włosów, to jeszcze Wam będę dawała znać, jak one się tam spisują, ale jeżeli chodzi o wersję z octem, to raczej będzie to wygładzać. Z aminokwasami, jeżeli przesadzimy, być może pojawi się spuszczenie, więc to jest też taka kwestia, ale ani jeden produkt, ani drugi nie powinien zaszkodzić włosom, absolutnie nie. Natomiast jeżeli chodzi o skórę głowy, no to zastosowanie toniku octowego na skórę głowy, warto mieć to na uwadze, że to jednak działa złuszczająco. I jeszcze na sam koniec chciałam Wam powiedzieć o peelingu enzymatycznym, bo ja już dostałam trochę informacji zwrotnych od pań, do których jeżdżę do drogerii, że już sobie na przykład używały ten peeling enzymatyczny i on jest mocniejszy niż ten Sylveco i na przykład panie wskazywały, że gdzieś tam im się skóra na przykład zaczerwieniła, że trochę zbyt mocno go zastosowały i ja wczoraj pierwszy raz do niego sobie podeszłam trochę jak pies do jeża, bardzo, bardzo delikatnie, ale u mnie nie wywołał ani żadnego podrażnienia, zaczerwienienia, może też dlatego, że ja postanowiłam go tak najpierw lekką ręką nałożyć, niezbyt długo, żeby się z nim zapoznać i wszystko było jak najbardziej ok. Więc też będę go testować i pewnie w jakichś aktualizacjach pielęgnacji będę Wam dawała znać, jak się te kosmetyki spisują przy dłuższym stosowaniu. A teraz już dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!